Witamy Państwa niezwykle serdecznie. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy na mecz z nadzieją, że wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje. Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wyko... Strzela! Pierwszy gol w trzeciej minucie. Sven Bender. Jakub Błaszczykowski. Sven Bender. Neymar. Blisko pole karne. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Ale ślicznie uderzył. Broni. Piłka wychodzi w pole. Jakub Błaszczykowski. Uwaga, może być groźnie. Znakomity wolej. No, pokazał cały swój kunszt bramkarski. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Lewandowski. Czy to wykorzysta? Czy uda? Szansa! Piłka odbija się od słupka. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Sven Bender. No i udało się odzyskać piłkę. Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta? Lionel Messi. Neymar. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Messi. Posyła w pole karne. Xavi. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
Pedro. Niecelnie, niedokładnie i będzie out dla rywali. Ilkay Gündogan. Robert Lewandowski. Dobre przejęcie, brawo. Dośrodkował. Messi. Aj, jaka szkoda. Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
Lionel Messi. Neymar. U, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Sven Bender. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Stuprocentowa okazja. Uderza. Gol! Brawo Barcelona! No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka. Gündogan. Sven Bender. Robert Lewandowski. Sergio Busquets. Neymar. No chciał podkręcić piłkę, ale troszkę nie wyszedł mu ten strzał.
Może zamysł był dobry, ale wykonanie fatalne.
Ależ byłaby to piękna bramka, naprawdę niewiele brakowało. No widzimy w powtórce dobre ułożenie stopy, ładny strzał, ale gola nie ma. Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera.
Atención, todo tipo de exhibición así o racista quedan totalmente prohibidos dentro del recinto.
Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę.
Cualquier persona que incumpla esta normativa será expulsada del estadio y puesta a disposición policial.
Messi.
Sven Bender. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Zdecydował się dośrodkować. Sven Bender. Lewandowski. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Idealnie, tam gdzie miała trafić. Czy to wykorzysta? Nie dał się minąć i przerwał ten groźny atak. Ależ walka o piłkę. No, przemierzył już duży dystans z piłką. Czy to wykorzysta? Jest szansa? Obronił, ale piłka na boisku. No niewiele zabrakło, a miałby hat-tricka.
O tym, że potrafi strzelać bramki, już się dwukrotnie przekonaliśmy. Tym razem nie udało mu się.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Neymar. Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle. Andres Iniesta. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Jakub Błaszczykowski. Marco Reus. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Neymar. Uderzenie. Piłka niemal musnęła poprzeczkę. Wspaniała atmosfera w drużynie, jak i na trybunach.
Grają rzeczywiście znakomicie. Dzień szczęśliwości dla kibiców.
Niecelne podanie i będzie out. Xavi. Lionel Messi. Szansa! Bardzo udanie zablokował ten strzał. Strzela! Widać, że jest załamany na tym niecelnym strzałem. Widzą Państwo statystyki i spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez obie drużyny.
Andres Iniesta. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Messi, nie udało się podwyższyć i tak już wysokiego prowadzenia.
Za mało było czasu, za mało miejsca. W efekcie nie było szans na dobry strzał.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku.